Jaki dobry lodzik jest?
Mniam, mniam. Jedz. Mniam, mniam.
Dasz tatusiowi ugryźć? Wiktor? Daj tatusiowi am. Dasz? Daj am. Nie? Dawaj szybko. Nie.
Są w zamrażarce są.
Pa- nie wolno, ej!
Wiktor? Tak nie wolno.
Nie.
Jedz ładnie lodzika.
Daj tata odgryzie y, ten wafelek. Nie chcesz? Jak nie wolno się mazać, to po co będziesz jadł, nie? Tata zje, tak? Ja zjem teraz twojego loda?
No co, nie wolno się mazać lodem. Jesteś po kąpieli.
Mm.
Chcesz jeszcze? To idź, tata ci daje, chcesz jeszcze.
Ale dobre. Mm.
Nie chcesz? To chodź się przytul do mnie. O Jezu.
Masz.
Dankę. No jedz. Nie, tak nie wolno. Ej.
On palca chciał wytrzeć tylko, Ania.
Tak?
No. No jedz, am. Ale dobre.
Jakie dobre? Co robi?
Kawałek wafelka zjadł i zobacz. <laughs> O Boże, no jedz, to jest dobre.
Jeszcze cię czepię po wafelku? Dwa.
No i <laughs> tak.
No widzisz, po,
To to zaraz wyrwie ten grzejnik ze ściany. Po co on tutaj jest? No, no, no grzejnik niedobry.
po co tak szalejesz? No już. Już nie boli? No, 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 grzejnik, tak?
Pokaż, jaki lodzik dobry jest. Am? Daj tata zje.
No jedz ładnie, jedz. No tak. Tak. Wygryź ci to.
Daj tata zje.
No daj tata tego. Daj tata, no.
Uuu, jakie dobre.
Gdzie tata wygryzł? Mm, pycha. Niam, niam, niam.
Daj tata zje, no daj tata zje.
Spykaj. Prosto w okulary dostałam.
Eee, e. Tatusiowi też?
Pycha.
Daj tatusiowi, am.
Dobra, dobra. Dobra, nie to nie.
No daj tata zje, am. Am. Dawaj szybko.